Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w Dąbrowie Górniczej Wschodniej. Jesteśmy tutaj po specjalny pociąg turystyki kolejowej TurKol, który się będzie poruszał właśnie tą linią kolejową z Katowic przez Mysłowice, przez Dąbrowę Górniczą Wschodnią, przez Towarową, przez Kozioł, potem przez Łazy, przez Dąbrowę Górniczą Ząbkowice i ponownie Strzemieszyce, Kazimierz, Maczki, Mysłowice i Katowice. I taka podróż jest tutaj przez TurKol zorganizowana. Dostałem informację o tym pociągu. Z racji tego, że na torach Zagłębia Dąbrowskiego takich atrakcji nie jest za dużo, no to trudno było nie wykorzystać sytuacji dzisiejszego dnia wolnego i przyjechać sobie na Dąbrowę Górniczą Wschodnią, żeby ten pociąg nagrać. Za niespełna 2 godziny ten pociąg będzie jechać od Ząbkowic, tak jak mówiłem, także przeniosę się na drugą miejscówkę i tam będzie pociąg nagrany jeszcze raz, także film będzie trochę dłuższy niż tylko jeden zwykły przejazd. Także serdecznie Państwa zapraszam do oglądania i do subskrybowania kanału. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.